Witajcie, moi drodzy, w mini poradniku na moim kanale. Jest to poradnik, który będzie dotyczył kitingu, czy też kajtowania, <laughs> czyli oczywiście techniki, która pozwala na jednoczesne uciekanie i atakowanie przeciwników. Z tym, że chodzi w niej głównie o to, aby otrzymać jak najmniej obrażeń, bądź nie otrzymać ich w ogóle. Każdy kolejny mini poradnik będzie dotyczył jakiegoś najprawdopodobniej jednego rodzaju potworów. Będą to poradniki dla osób początkujących przede wszystkim, przynajmniej te początkowe, gdyż między innymi nawet dzisiaj zaczniemy po prostu od zwykłych psów, od najprostszej walki z psami. Tak więc, moi drodzy, bierzemy na warsztat pieski. W grze już siódmego dnia mniej więcej mogą pojawić się psy gończe. Jeżeli nie siódmego, to na pewno jakoś niedługo. Słuchajcie, jak z nimi walczyć? W tym momencie najczęściej mamy właśnie tylko taki ekwipunek. Jedynie włócznie i tylko taką zbroję możemy stworzyć. Oczywiście polecam tworzyć tylko taką zbroję, gdyż każda kolejna, gdyż ta z samej trawy no, praktycznie w ogóle nas nie chroni przed niczym. Tak więc od razu polecam sobie stworzyć taką zbroję. Jak walczyć z psami za pomocą kitingu, czyli tak, żeby nie otrzymać obrażeń. Nie walczymy przede wszystkim z dwoma psami naraz, tylko prowokujemy pojedynczo do tego, żeby nas ugryzły. Zobaczcie, haps, ugryzł. O! Dobra, jeszcze jedno podejście. Zobaczcie, próbujemy za każdym razem zrobić tak, żeby dwa obok siebie nas nie gryzły, tak jak przed chwilą. Jeden ugryzł. Ojej, jeden ugryzł. Podchodzę, atakuję dwa razy i uciekam. Ugryzł, atakuję dwa razy i uciekam. Znowu ugryzł, znowu dwa razy atakuję. O, już nawet nie muszę dwa. Teraz ten. Ugryzł. Dwa razy. Ugryzł znowu. I znowu dwa razy. I mniej więcej na tym to wszystko polega. Z psami tak to wygląda. Jeżeli przychodzi ich mała ilość, tak jak przed chwilą, to znaczy dwa, ewentualnie trzy, za każdym razem staramy się patrzeć na to, żeby pieski nie atakowały nas, znaczy tak, żeby je jakoś rozdzielić, żeby nie atakowały nas na raz, wszystkie trzy. Tak jak widzieliście przed chwilą, na samym początku, no niestety u mnie wyglądało to tak, że jeden pies, jednego sprowokowałem do tego, żeby tak jakby ugryzł powietrze i dzięki temu nie otrzymałem żadnych obrażeń, ale w tym momencie dobiegł już drugi i w tym momencie obrażenia mi niestety już zadał, gdyż nie zdążyłem odbiec na odpowiednią odległość. Także staramy się najpierw pobiegać troszkę tak, żeby je rozdzielić i w tym momencie prowokujemy po kolei każdego do tego, żeby ugryzł powietrze, po czym podchodzimy do niego i dwa razy go uderzamy. Odbiegamy, znowu dwa razy uderzamy. Mimo wszystko, jeżeli mamy taki ekwipunek jak ja w tej chwili, czyli mamy tą zbroję i mamy tego spira, Myślę, że nawet jeżeli właśnie nas ugryzie jakiś pies tak przez przypadek, jak będziemy prowokować jednego i drugiego się nie uda, no to jak widzicie, tutaj specjalnie włączyłem tego moda Always On Status, jak widzicie, mamy 146 życia, czyli tak naprawdę jedno ugryzienie zabrało nam tylko 4 punkty życia, więc mimo wszystko nie powinno nam to sprawiać większych problemów. Przy kolejnych falach psów gończych, mianowicie jakieś tam jak będzie ich 4, no powiedzmy jeszcze 4, to już dla troszkę wprawionych graczy również metoda kitingu może się świetnie sprawdzić. Ale już z tym może być różnie, prawda? Te już psy mogą biegać troszkę inaczej, może być troszkę trudniej, tak więc przy dwóch polecam zdecydowanie kiting, a jeżeli chodzi o większą ilość psów, to albo wioskę świń, albo bawoły. Moi drodzy, o psach myślę, że nie mam nic więcej do powiedzenia, poza tym, że bardzo serdecznie pozdrawiam mojego własnego, który właśnie szczeka. <laughs> No i cóż, słuchajcie, jeszcze podsumowując ogólnie te poradniki, troszkę pogadam sobie na koniec. Mam nadzieję zrobić te poradniki dotyczące kitingu do jak największej ilości mobów, wrogich mobów. No i nie tylko, na przykład do świnek też. Mam nadzieję, że zahaczę jak najwięcej. Oczywiście giganty, nie giganty, te wszystkie podstawowe potwory, gdyż zauważyłem, że jakoś tam jednego takiego większego zbioru nigdzie nie ma, a początkujące osoby często właśnie o to pytają. Także mam nadzieję, że moje porady się do czegoś przydadzą. Jeżeli macie coś fajnego do powiedzenia, jakoś możecie mnie poprawić albo podpowiedzieć jeszcze, jak tutaj walczyć z takimi potworami, jak to wszystko ogarnąć, to bardzo chętnie ja to wszystko przeczytam, przestudiuję, tak, i dodam do swojej wiedzy, do swoich zasobów, postaram się dodać do swoich umiejętności. Także bardzo Wam dziękuję za to, że oglądaliście. Trzymajcie się i do następnego razu. Na razie, hej.